Metropolita gdański zmagał się ostatnio z chorobą. Po szpitalnym zabiegu wraca do sił i postanowił odwiedzić między innymi nasze miasto. Chciał osobiście pogratulować prezydentowi Wejherowa Krzysztofowi Hildebrandt sukcesów i dalszej kontynuacji w pełnieniu funkcji prezydenta miasta.
Przybywam z dwóch powodów, mianowicie pragnę złożyć rewizytę panu prezydentowi miasta Wejherowa, który był łaskaw odwiedzić mnie po chorobie, właściwie w czasie, jak wiadomo, byłem nią dotknięty, a teraz wydobrzałem i na własnych nogach mogę uczynić tą rewizytę w urzędzie miasta. A drugi powód to najlepsze, najszczersze gratulacje po nowym wyborze u progu nowej posługi pana prezydenta i jego współpracowników oczywiście, bo nie jest sam.
Jak podkreślił arcybiskup Sławoj Leszek Głódź, Wejherowo to niezwykle istotne miasto, które pozostaje wierne tradycji chrześcijańskiej.
Wejherowo jest ważnym miastem, a jednocześnie i ośrodkiem religijnym, nie tylko z racji na Kalwarię Wejherowską, ale miasto wierne, przywiązane do Kościoła, przywiązane do polskości i dlatego trzeba tu być nie tylko na uroczystościach religijnych, ale także czynić swą powinność wobec samorządu, który jest organem administracyjnym dzisiaj w ojczyźnie naszej najważniejszym.
Arcybiskup Sławoj Leszek Głódź odwiedził prezydenta Wejherowa Krzysztofa Hildebrandta oraz jego współpracowników w ratuszu.